Dzień dobry, witajcie, cześć, fizjoterapeuta Konrad w nagraniu o zespole bolesnego barku. Ból barku może skutecznie utrudniać codzienne funkcjonowanie, ograniczając nasze ruchy i obniżając jakość życia. Zespół bolesnego barku to złożone schorzenie, które wymaga precyzyjnej diagnostyki i kompleksowego podejścia terapeutycznego. Od prawidłowego rozpoznania przyczyny dolegliwości zależy skuteczność leczenia i szybkość powrotu do pełnej sprawności. Definicja i charakterystyka zespołu bolesnego barku. Zespół bolesnego barku stanowi grupę schorzeń dotykających struktury obręczy barkowej. Obejmuje on różnorodne stany chorobowe, od zapalenia ścięgien i kaletek maziowych po uszkodzenia stożka rotatorów. Głównym objawem jest ból, często promieniujący do ramienia lub szyi, któremu towarzyszy ograniczenie ruchomości stawu. Dolegliwości nasilają się zazwyczaj podczas wykonywania codziennych czynności, takich jak ubieranie się czy sięganie po przedmioty. Złożona anatomia stawu barkowego predysponuje go do urazów i przeciążeń. Składa się on z kilku połączeń kostnych, mięśni oraz rozbudowanego aparatu więzadłowego, co zapewnia mu największy zakres ruchów spośród wszystkich stawów człowieka. Ta mobilność okupiona jest jednak zwiększoną podatnością na uszkodzenia. Zespół bolesnego barku dotyka około 20 do 30% populacji ogólnej, przy czym częstość występowania rośnie wraz z wiekiem. Szczególnie narażone są osoby po 40 roku życia, wykonujące prace fizyczne lub uprawiające sporty angażujące kończyny górne. Najczęstsze przyczyny zespołu bolesnego barku. Zespół bolesnego barku wynika często z mikrourazów i przeciążeń struktur stawu ramiennego. Powtarzalne ruchy wykonywane podczas pracy czy uprawiania sportu mogą prowadzić do uszkodzeń ścięgien i mięśni obręczy barkowej. Szczególnie narażeni są pracownicy fizyczni, malarze czy sportowcy uprawiający dyscypliny rzutowe. Długotrwałe utrzymywanie ramion w pozycji uniesionej powyżej głowy również sprzyja rozwojowi dolegliwości. Zapalenie kaletki podbarkowej stanowi kolejną częstą przyczynę zespołu bolesnego barku. Kaletka, będąca strukturą amortyzującą tarcie między ścięgnami a kością, ulega podrażnieniu i obrzękowi. Skutkuje to bólem i ograniczeniem ruchomości. Choroby zwyrodnieniowe stawu ramiennego rozwijające się z wiekiem także przyczyniają się do powstawania zespołu bolesnego barku.
Zmiany w chrząstce stawowej i tworzenie się osteofitów prowadzą do tarcia i stanu zapalnego okolicznych tkanek. Istotną rolę odgrywają również urazy bezpośrednie, takie jak upadki czy uderzenia w okolicę barku. Mogą one powodować uszkodzenia stożka rotatorów, grupy mięśni stabilizujących staw ramienny. Do najczęstszych przyczyn zespołu bolesnego barku zaliczamy przeciążenia związane z pracą lub sportem, zapalenie kaletki podbarkowej, zmiany zwyrodnieniowe stawu ramiennego, urazy bezpośrednie okolicy barku, a także uszkodzenia stożka rotatorów. Objawy kliniczne zespołu bolesnego barku. Pacjenci z zespołem bolesnego barku często skarżą się na tępy, głęboki ból zlokalizowany w przedniej i bocznej części barku. Dolegliwości nasilają się podczas ruchów kończyny górnej, zwłaszcza przy unoszeniu ramienia powyżej linii barków. Charakterystyczne jest występowanie bolesnego łuku. Nasilenie bólu przy odwiedzeniu ramienia w zakresie od 60 do 120 stopni. Osoby dotknięte tym schorzeniem zgłaszają również nocne bóle utrudniające sen i zmuszające do zmiany pozycji. Oprócz bólu kluczowym objawem jest ograniczenie ruchomości stawu ramiennego. Pacjenci mają trudności z wykonywaniem codziennych czynności, takich jak czesanie włosów, zapinanie biustonosza czy sięganie do tylnej kieszeni spodni. Osłabienie siły mięśniowej obręczy barkowej utrudnia podnoszenie przedmiotów i wykonywanie prac wymagających uniesienia ramion. W zaawansowanych stadiach może dojść do zaniku mięśni otaczających staw barkowy. Niektórzy pacjenci odczuwają trzeszczenia lub przeskakiwania w stawie podczas ruchów, co świadczy o zmianach strukturalnych w obrębie tkanek miękkich. Diagnostyka różnicowa w zespole bolesnego barku. Proces diagnostyczny zespołu bolesnego barku wymaga wykluczenia innych schorzeń o podobnych objawach. Lekarz ortopeda przeprowadza szczegółowy wywiad, pytając o charakter dolegliwości, okoliczności ich wystąpienia oraz czynniki nasilające ból. Istotne są informacje o przebytych urazach, chorobach współistniejących i wykonywanej pracy. Badanie fizykalne obejmuje ocenę zakresu ruchomości, siły mięśniowej i czucia w okolicy barku. W diagnostyce różnicowej kluczowe znaczenie mają także testy prowokacyjne. Lekarz wykonuje szereg testów mających na celu sprawdzenie stanu i sprawności poszczególnych struktur.
W przypadku niejasnego obrazu klinicznego lub podejrzenia poważniejszych uszkodzeń lekarz zleca badania obrazowe. RTG rentgen pozwala wykluczyć zmiany kostne i zwapnienia w obrębie ścięgien. USG ultrasonografia umożliwia ocenę tkanek miękkich, w tym stożka rotatorów i kaletki podbarkowej. MRI, rezonans magnetyczny, dostarcza szczegółowych informacji o wszystkich strukturach stawu barkowego. Arteriografia może być pomocna w diagnostyce zespołu górnego otworu klatki piersiowej. Badania obrazowe w diagnostyce zespołu bolesnego barku to rentgenografia RTG stanowi podstawowe badanie obrazowe w diagnostyce zespołu bolesnego barku. Umożliwia ocenę struktury kostnej stawu ramiennego, wykrycie zmian zwyrodnieniowych czy zwapnień w obrębie ścięgien. RTG pozwala również na identyfikację zwężenia przestrzeni podbarkowej, co może wskazać na konflikt podbarkowy. Ultrasonografia USG dostarcza cennych informacji o tkankach miękkich barku. Badanie to umożliwia ocenę stanu ścięgien stożka rotatorów, kaletki podbarkowej oraz głowy długiej mięśnia dwugłowego ramienia. USG pozwala na dynamiczną ocenę struktur podczas ruchu, co jest szczególnie przydatne w diagnostyce zespołu ciasnoty podbarkowej. Rezonans magnetyczny MRI zapewnia najdokładniejszy obraz wszystkich struktur stawu barkowego. MRI umożliwia precyzyjną ocenę uszkodzeń stożka rotatorów, zmian w obrąbku stawowym czy obecności płynu w stawie. Badanie to jest nieocenione w planowaniu leczenia operacyjnego zespołu bolesnego barku. Testy funkcjonalne w ocenie zespołu bolesnego barku. Testy funkcjonalne stanowią kluczowy element diagnostyki zespołu bolesnego barku. Fizjoterapeuta lub lekarz przeprowadza serię manewrów, które pozwalają zidentyfikować uszkodzone struktury i określić przyczynę dolegliwości. Test NIRA ocenia stan kaletki podbarkowej i ścięgien stożka rotatorów. Polega on na unoszeniu wyprostowanej kończyny górnej pacjenta powyżej głowy, co prowokuje ból w przypadku konfliktu podbarkowego. Test Hawkinsa koncentruje się na ocenie ścięgna mięśnia nadgrzebieniowego. Terapeuta zgina ramię pacjenta do 90 stopni, a następnie wykonuje rotację wewnętrzną. Pojawienie się bólu sugeruje uszkodzenie ścięgna.
Test Yocuma z kolei bada funkcję mięśnia nadgrzebieniowego. Pacjent unosi rękę do boku z łokciem zgiętym do 90 stopni, a terapeuta wywiera nacisk. Osłabienie mięśnia wskazuje na jego uszkodzenie. Fizjoterapeuta przeprowadza również inne testy, takie jak test Joba oceniający siłę mięśnia nadgrzebieniowego, test opadającego ramienia badający funkcję stożka rotatorów, test ciasnoty sprawdzający obecność konfliktu podbarkowego, test Speda oceniający ścięgno od głowy długiej mięśnia dwugłowego ramienia. Kompleksowa ocena funkcjonalna umożliwia precyzyjne zdiagnozowanie przyczyny zespołu bolesnego barku i zaplanowanie skutecznej terapii. Fizjoterapeuta analizuje wyniki testów w połączeniu z badaniem palpacyjnym i wywiadem z pacjentem. Pozwala to na dobór odpowiednich technik terapeutycznych i ćwiczeń rehabilitacyjnych. Wczesne wykrycie problemu zwiększa szansę na szybki powrót do pełnej sprawności i zapobiega rozwojowi przewlekłych dolegliwości barkowych. Leczenie zachowawcze zespołu bolesnego barku. Fizjoterapia stanowi podstawę leczenia zachowawczego zespołu bolesnego barku. Terapia manualna pomaga rozluźnić napięte struktury i przywrócić prawidłową ruchomość w stawie. Fizjoterapeuta stosuje techniki mobilizacji tkanek miękkich oraz stawów. Masaż tkanek głębokich redukuje napięcie mięśniowe i poprawia ukrwienie. Ćwiczenia rozciągające zwiększają elastyczność mięśni i ścięgien. Terapia prądami TENS łagodzi dolegliwości bólowe. Zabiegi z użyciem ultradźwięków i laseroterapia przyspieszają gojenie uszkodzonych tkanek. Farmakoterapia wspomaga także proces leczenia. Niesteroidowe leki przeciwzapalne zmniejszają stan zapalny i ból. W przypadku silnych dolegliwości lekarz może zlecić krótkotrwałe stosowanie leków opioidowych. Iniekcje kortykosteroidów do kaletki podbarkowej przynoszą szybką ulgę w ostrych stanach. Modyfikacja aktywności i odpoczynek od czynności prowokujących ból są kluczowe w początkowej fazie leczenia. Stopniowe wdrażanie ćwiczeń wzmacniających mięśnie stabilizujące staw barkowy zapobiega nawrotom dolegliwości. Krioterapia i ciepłolecznictwo stosowane naprzemiennie poprawiają ukrwienie i zmniejszają obrzęk. Kinezjotaping wspomaga pracę mięśni i stabilizuje staw. Fizjoterapia w zespole bolesnego barku.
Terapia manualna stanowi fundament fizjoterapii w zespole bolesnego barku. Fizjoterapeuta wykonuje specjalistyczne techniki, takie jak mobilizacje stawowe czy rozluźnianie mięśniowo-powięziowe. Mobilizacje stawu ramiennego i łopatki przywracają prawidłową biomechanikę. Masaż tkanek głębokich redukuje napięcie mięśniowe i poprawia ukrwienie. Techniki energizacji mięśni aktywują osłabione struktury, przywracając równowagę mięśniową w obrębie obręczy barkowej. Kinezyterapia obejmuje czasem ćwiczenia bierne, gdy czynny ruch jest niemożliwy, ćwiczenia czynno-bierne i czynne oraz z oporem. Początkowo skupia się on na odtworzeniu pełnego zakresu ruchu. Stopniowo wprowadza się ćwiczenia wzmacniające mięśnie rotatorów i stabilizatory łopatki. Trening propriocepcji poprawia czucie głębokie i kontrolę nerwowo-mięśniową. Fizykoterapia wspomaga leczenie. Krioterapia i laseroterapia oraz światłolecznictwo redukują stan zapalny. Pole magnetyczne także może przyspieszyć gojenie. Elektroterapia łagodzi ból i stymuluje mięśnie. Kinezjotaping wspiera terapię, odciążając bolesne struktury i korygując ustawienie stawu. Rehabilitacja wymaga cierpliwości. Pełen powrót do sprawności zajmuje zwykle 3 do 6 miesięcy. Kompleksowy program fizjoterapii w zespole bolesnego barku obejmuje następujące elementy: indywidualnie dobrane ćwiczenia rozciągające i wzmacniające mięśnie obręczy barkowej, techniki manualne przywracające prawidłową ruchomość stawu, trening stabilizacji i kontroli nerwowo-mięśniowej, zabiegi fizykalne łagodzące ból i stan zapalny, edukację pacjenta w zakresie ergonomii i profilaktyki przeciążeń. Leczenie operacyjne zespołu bolesnego barku. Kiedy operacja staje się koniecznością w przypadkach opornych na leczenie zachowawcze. Artroskopia barku pozwala na dokładną ocenę wnętrza stawu i naprawę uszkodzonych struktur. Chirurg wprowadza kamerę i narzędzia przez małe nacięcia, co minimalizuje uraz tkanek. Rekonstrukcja stożka rotatorów polega na ponownym przyszyciu zerwanego ścięgna do kości ramiennej. Zabieg wykonuje się techniką otwartą lub artroskopową, w zależności od rozległości uszkodzenia. Dekompresja podbarkowa to procedura usunięcia zwężającej przestrzeni tkanki kostnej lub miękkiej. Przynosi ulgę w zespole ciasnoty podbarkowej. Przy zaawansowanych zmianach zwyrodnieniowych rozważa się endoprotezoplastykę stawu ramiennego. Polega ona na zastąpieniu zniszczonych struktur powierzchni stawowych implantami.
Po operacji także kluczowa jest odpowiednio przeprowadzona rehabilitacja. Fizjoterapeuta stopniowo przywraca zakres ruchu i siłę mięśniową. Pełen powrót do sprawności zajmuje zwykle 4 do 6 miesięcy. Właściwa kwalifikacja do zabiegu i staranna opieka pooperacyjna zapewniają dobre wyniki leczenia zespołu bolesnego barku. Jaka jest profilaktyka i zapobieganie nawrotom zespołu bolesnego barku? Ergonomia pracy odgrywa kluczową rolę w zapobieganiu zespołowi bolesnego barku. Właściwe ustawienie stanowiska pracy, zwłaszcza przy komputerze, zapobiega przeciążeniom. Biurko i krzesło powinny być odpowiednio dopasowane do wzrostu użytkownika. Monitor na wysokości oczu zmniejsza napięcie mięśni szyi i barków. Regularne przerwy w pracy i zmiana pozycji ciała pomagają uniknąć długotrwałego obciążenia jednej grupy mięśniowej. Aktywność fizyczna stanowi fundament profilaktyki zespołu bolesnego barku. Regularne ćwiczenia wzmacniające mięśnie obręczy barkowej i poprawiające elastyczność stawu zmniejszają ryzyko wystąpienia dolegliwości. Pływanie, joga czy pilates świetnie sprawdzają się także w utrzymaniu prawidłowej ruchomości barku. Ważne jest również unikanie nagłych, gwałtownych ruchów i przeciążeń, szczególnie podczas uprawiania sportu. Prawidłowa technika wykonywania ćwiczeń siłowych chroni przed mikrourazami. Przykładowe ćwiczenia profilaktyczne to krążenie ramion w przód i w tył, unoszenie ramion do poziomu z gumą oporową, ściąganie łopatek w pozycji stojącej, rozciąganie mięśni piersiowych w futrynie drzwi, wzmacnianie mięśni rotatorów z użyciem hantelków. Podsumowując, zespół bolesnego barku, obejmujący różnorodne schorzenia takie jak zapalenie kaletki podbarkowej, zapalenie ścięgien czy zespoły ciasnoty podbarkowej, jest powszechną dolegliwością wpływającą na codzienne funkcjonowanie wielu osób. Często wynikający z powtarzających się ruchów ramienia lub urazów, stan ten charakteryzuje się przewlekłym bólem, ograniczeniem ruchomości oraz osłabieniem siły mięśniowej. Diagnostyka opiera się na szczegółowym wywiadzie klinicznym, badaniu fizykalnym oraz badaniach obrazowych, takich jak ultrasonografia, rentgenoterapia czy rezonans magnetyczny. W leczeniu zespołu bolesnego barku kluczowe znaczenie mają metody zachowawcze, w tym fizjoterapia, ćwiczenia wzmacniające i rozciągające, a także farmakoterapia. W przypadkach opornych na leczenie zachowawcze konieczna może być interwencja chirurgiczna. Wczesne rozpoznanie i odpowiednie leczenie są kluczowe dla zapobiegania przewlekłości dolegliwości oraz przywrócenia pełnej funkcji barku. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć.
Ćwiczenia barków oraz ramion znajdziesz w autorskim poradniku Ćwiczenia ramienia.